Dzień dobry kochani, witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj z rana, tak w sumie wieczorem się zastanawiałam, czy nagrywać dzisiaj vloga, czy nie, ale jak się obudziłam i zobaczyłam, co się dzieje za oknem, to od razu mówię, nie no, muszę dzisiaj nagrać, bo jest przepiękna pogoda. Jest słońce, jest ciepło, jest chyba 20 stopni, także od razu chcę się nagrywać i wiem, że po prostu już czekam na tą pogodę, żeby było tak cały czas, będę miała masę wtedy energii i chęci do nagrywania, bo jednak jak jest taka brzydka pogoda i się siedzi w domu, to wiecie, co ja Wam mogę tam ciekawego nagrać. Także dzisiaj zapraszam Was na nowy dzień ze mną. Jest moja mama. Musimy za chwileczkę zrobić sobie takie <laughs> spotkanie firmowe, na którym omówimy nowości do Twinkle i dużo innych rzeczy. Także za chwilę takie spotkanie w domu sobie zrobimy. Idziemy na pewno na spacer i słuchajcie, zaraz jest zajączek, święta wielkanocne, ale zajączek w te święta wielkanocne przychodzi i wczoraj Michael przyszedł i powiedział, że chce jechać kupić coś dla swojej dziewczyny. <laughs> Mówię, to my pojedziemy z tobą. Pojechaliśmy hulajnogami i oczywiście ja też kupiłam dla naszych najbliższych prezenty na Wielkanoc i kupiłam też dla Luki. I tak jak no, zawsze to wygląda, ja nie umiem trzymać tych prezentów. Ja najchętniej chciałabym mu dać już w tym momencie, także chyba tak zacznę vloga, <laughs> że dam mu dzisiaj prezent wielkanocny. No i tak, nie przedłużając już, zapraszam na nowy dzień ze mną.
Finally woke up with some luck in the book. I don't give what I was someone say. Finally got my friends in the back on my roller. We gon' make it big one day.
Będą nowe dyfuzory w Twinkle, zmieniamy totalnie szkła. To jest nasze pierwsze szkło i pierwsze patyczki. To tak naprawdę, które mamy teraz. Natomiast stwierdziłyśmy, że najfajniejsze z tego wszystkiego będzie szkło takie. I tutaj mamy najnowszy zapach Jaśmin Bez, który będzie już niedługo, jest naprawdę obłędny, prawda? Na wiosnę.
Przepiękny, tak.
Co się stało? Czekaj, muszę wziąć naszego towarzysza.
Niuniu, uważaj, uważaj.
Ona chce na spotkanie.
Masz telefon. Dam telefon. To jest 100 ml i to również, tak jak teraz mamy, więc wydaje mi się, że wygląda to fajniej, prawda? Tak okazale.
Bardzo fajnie, no. Lepiej, tak szerzej.
Tak, mamy też 200 ml, natomiast na razie nie będziemy tego robić, ale w niedalekiej przyszłości planujemy. I to jest 500 ml, czyli na ten moment, uwaga, pojawi się 500 ml i patyczki będą długie, więc będzie naprawdę wyglądało to bardzo ładnie.
Gdzie pani dzwoni? Piękny będzie.
A ten mały ile jest?
Tu jest 100, czyli tak jak tutaj.
5 razy tyle, czyli?
Słucham?
5 razy tyle.
5 razy tyle, ale zobacz, że tu jest wszędzie 100, a wygląda to zupełnie inaczej.
No tak.
I to, co jeszcze zmieniamy, to patyczki. Tutaj mamy... Wybaczcie za moje dziecko, ale ona lubi sobie pogadać z rana.
Ciota, ona rozmawia przez twój telefon. Nie wiem, do kogo zadzwoniła, ale do baby.
Tak wiem. Do babci drugiej. Znalazłyśmy...
Ale wiesz co? Ja dzisiaj nagrywałem i jak zaczynałem mówić, to ona darła się, ona chce nam przeszkadzać.
Ona chce rozmawiać
Tak.
<laughs> Tak, ona chce z nami rozmawiać.
razem. Mysza. Tutaj te patyczki są grubsze i wydaje mi się, że bardziej, jeszcze intensywniejsze niż
Niuniu.
Mhm.
te, także będzie mocniej wyczuwalny zapach.
Mhm.
No a tutaj będziemy mieć... Halo, halo. Tutaj będziemy mieć również grube patyczki, ale wyższe, także to już będzie w ogóle super do salonów.
Tak, ja już piszę podsumowanie całe do tego.
I zapach najprawdopodobniej
Co tam się dzieje?
Także zaraz.
będzie za miesiąc, ten najnowszy. Nie no, widzisz, koniec spotkania, przepraszam.
Proszę pani, no nie możemy pracować. <laughs>
A co ty robisz?
Co ty się malujesz? <laughs>
Nosku! No i teraz na buźce. Pędzelki. O, brawo, skarbie! Tak mama robi? O, teraz puder nabieramy. Tak, no. No to nie tą stroną.
Jak to Wojtek mówi, krem. Bo na razie ją słoneczko.
Razi ją słoneczko, babciu.
Kremik mój ulubiony, ale to jest taki, jaki mam?
Nie, nie kochanie.
Bo właśnie o to pytam, bo właśnie widzę, że nie.
Zawsze miałeś nawilżający, ten jest już przeciwzmarszczkowy.
No właśnie, bo widzę, że różnica.
<laughs> Tak samo chyba wygląda, tylko jest przeciwzmarszczkowy.
Tylko biały jest.
Mhm.
Tutaj jest biały, a ja mam srebrny.
Tak, zobacz co dalej.
Dziękuję bardzo. To?
Do mycia buzi, pianka z Shiseido.
Aha. Dziękuję. Ja już widzę tutaj mniej więcej, ale...
Żebyś miał taki komplecik.
No co to jest tutaj?
Serum.
Jakiś serum, no właśnie.
No kochanie, już musisz zadbać o siebie.
Czemu ty, co ty mi wjeżdżasz teraz, że co?
Nie wjeżdżam, tylko dbam o ciebie.
Przeciwzmarszczkowy serum? Nie no.
To chyba dobrze. Już jest ten wiek, masz prawie 30 lat.
Dobrze, dobrze. Trzeba się z tym pogodzić niestety już.
<laughs> Perfumy Tiffany.
Ale to męskie są?
Tak.
Takie same, naprawdę? W sensie, że... O, ja wiem, że to jest kolor ich, ale...
Znaczy, wiesz jak pachną? Wiesz jak podobnie?
No.
Do Karoliny Herrery te 212.
Przecież tu je mam.
No, ale są podobne.
Ludzie, którzy inspirują się często nami, znaczy w sensie wyborami naszymi, to zobaczcie, dla swoich mężczyzn to i wtedy będziecie pachnieć jak ja. Wasi faceci będą pachnieć jak ja.
Tak, ja się na maksa jak czuję ten zapach, to czuję Lukę.
<laughs> No, sztos.
Otwórz to, bo jestem ciekawa, czy ci się spodoba.
Uuu. No ładnie.
Ty mi pierwszy raz kupiłeś moje pierwsze perfumy Tiffany? Chyba tak.
Na pewno ci kupiłem, nie wiem czy pierwszy, ale chyba tak.
Czy nie są podobne?
Nie, co ty, ale...
Ale takie są troszeczkę takie cytrusowe, takie bardzo świeże, prawda?
Piękne są.
Fajne?
No, bardzo ładne.
Ładne szkło.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Co tam się dzieje?
To jest drań! To jest drań!
Czemu drań?
Nie daje mi porozmawiać. <laughs> Ona po prostu tak słyszy, że ktoś rozmawia, to jest...
Co ty?
Co tu się działo?
Tak babcia mówi? Nie, to nieprawda.
Tak, to jest łobuz.
Ja tobie wierzę.
O, mamo!
A ty na słuchawce jesteś z kimś?
Tak.
Rozmawiasz?
Ja próbowałam się gdzieś dodzwonić i po prostu ten...
Co tu baba ma?
O.
Kryształ górski.
Co to za kryształ górski? Chyba od cioci Malwiny, tak?
Od cioci Malwiny, tak. Oczyszcza energię.
Dobrze, to będziemy się wokół ciebie tutaj chodzić.
Hmm? Baba się tu oczyszcza i energetyzuje, tak?
To jest mój talizman, trzymasz na rękę właśnie taki, to jest mój oczyszczacz energii.
Telu.
Uważaj, bo Nikoli zerwała, wiesz, z Bozią łańcuszek. Więc...
Taka jesteś?
A zerwij, zobaczysz ty.
Taka jesteś?
Ty ciociochu mały.
Boboku. O, coś dzisiaj jest jakieś...
A co się dzieje?
Coś...
Idziemy na spacer. Mama, to ja tak powinnam płakać, bo jestem na detoksie sokowym.
O, masz rzepa swojego.
Nie, ja idę, pa. Tak jak powiedziałam przed chwilą, dzisiaj z Luką robimy sobie detoks sokowy. Wczoraj już jedliśmy bardzo lekko, sałatki, warzywa, owoce, a dzisiaj stwierdziliśmy, że wchodzimy na soki i jesteśmy po drugich dwóch sokach już?
Będziesz grzeczna? Proszę, ja przepuszczam.
Tak, ja jestem po dwóch.
I czuję, że mi się tak kręci w głowie i jakoś tak wszystko buzuje, ale wiem, że to jest dobre, tak?
Ale też nie przesadzaj.
Ty coś powiedz więcej na ten temat, bo...
Znaczy, zobrazuj ty to, no bo przecież nie jest ci tak źle.
Nie, no ale
Bo to musisz dobrze powiedzieć, bo takie jest takie uczucie lekkie, że coś tam jest takie zawirowanie, ale nie jest źle, jest okej, mi przynajmniej.
Coś tam... Zawirowanie. Nie, ale robimy to po to, żeby oczyścić się. Dużo osób mówi, co to za oczyszczanie, że to nie działa, ale jakoś, żeby, wiecie, tak się poczuć lepiej w swoim organizmie. Zawsze jak jakoś to robimy, to dobrze nam to wychodzi.
Tak, no i to jest taki nowy start, bo się tak jakby zerujemy do zera, no i naprawdę już odżywiamy się zdrowo. Już się odżywialiśmy wcześniej, ale zawsze coś wpadało.
Tak. Kiedyś... Teraz myślimy, żeby sobie zrobić tak dzień albo dwa, a kiedyś z moją mamą zrobiłam z 6 dni i to był dramat. Po pierwsze, tak, podobne.
Nie, ale to był inny post, żeby nie było, to był inny.
Zrobiłam wtedy 6 dni, chyba czy 5 nawet, schudłam 4 kilo, przytyłam 7. <laughs> Nie wspominam tego dobrze, ale wiem, że...
Efekt jojo.
Słucham?
Efekt jojo był.
Efekt jojo był, a tutaj nie robimy tego, żeby się odchudzić, tylko żeby tak oczyścić.
Niu.
I jeszcze to, co muszę powiedzieć, że wtedy miałam same soki, a teraz mamy soki i jedną sałatkę w całym dniu, także pokażę wam.
Ale bo ja będę to robił 3 dni. Nie wiem, czy ty ile będziesz i ja trzeciego dnia zrobię to dla zaawansowanych zrobię trzeciego dnia.
Tak? O, zobaczcie, ta sałatka naprawdę jest naładowana. Tak?
Czyli 5 soków.
A to nie, ja nie chcę tak. A tutaj mamy takie soczki, o.
A później wejdzie bigos od babci po 3 dniach.
Zagubili się. Jest bigos od babci.
Ja...
Proszę bardzo. Ale to myślę, że też nie od razu bigos, żeby właśnie nie mieć jakiegoś efektu niepożądanego. Po takich sokach trzeba też się, wiesz, wyprowadzić.
Bo ja nagrywam, musisz mnie pomalować troszkę, dawaj. Make-up poproszę.
Muszę ci pokazać, jaką szczoteczkę jej kupiłam.
O, o.
Tangle Teezer dla Niuni.
A dla kogo to jest? Dla Niuni? Piękna.
Jeszcze nie ma za dużo włosów, ale zaraz będzie mieć coraz więcej. Pokaż.
Wow. Czekaj, bo rzęska odchodzi.
<laughs> Takie unicorny.
O.
Słodziutka, taka malutka.
Dawaj mi.
Proszę! To jest twoja szczotka do włosów. Taki masaż będziemy robić na główce.
Rzęska biedna wychodzi. A. Uuu, masz wszystkie takie rzeczy.
Uuu. Uuu.
Uuu.
Cię po prostu, moja królewno, ty. No, malujemy tatę przed filmem,
Przyda się, o tutaj, z tej strony, tacie, tak, tak, tutaj jest potrzebne.
malujemy. Dobra, dobra, mamy.
<laughs> Ostatnio przeglądałam folder kosmetyczny Wiosna na stronie Super-Pharmu i zamówiłam sobie naprawdę sporo fajnych kosmetyków. Już o tym przed chwileczką mówiłam na moim Instagramie, natomiast wiem, że wiele z Was nie ma Instagrama, dlatego pokażę Wam, co fajnego udało mi się zamówić. Spójrzcie, ile mam tutaj fajnych rzeczy. Zamówiłam sobie olejek, który niedawno już skończyłam. Jest on idealny właśnie na wiosnę, na lato. On ma takie przepiękne drobinki i zawsze lubię sobie ręce, nogi wysmarować do jakiejś sukienki. Pięknie to wygląda, w szczególności kiedy słońce świeci, także to jest bardzo fajny kosmetyk. Nawet słuchajcie, na imprezę fajnie się tym wysmarować i pięknie skóra się mieni. Tutaj na przykład mam taki krem, którego jeszcze nie używałam, ale słyszałam od wielu makijażystek, że jest on bardzo fajny pod makijaż, także nie wiem, czy go miałyście, ale możecie mi napisać, jak on się sprawdza. Same pozytywne opinie na jego temat słyszałam, także mam nadzieję, że fajnie się u mnie sprawdzi. Tutaj mam na przykład z Resibo fajny tonik, to jest dokładnie esencja nawilżająca. Ja mam różne toniki i to wielokrotnie Wam mówiłam. Żel do mycia buzi mam swój jeden sprawdzony, natomiast z tonikami jest tak, że lubię sobie je zmieniać. I ten jest bardzo przyjemny. Miałam go już jakiś czas temu z polecenia mojej mamy, także postanowiłam ponownie go zamówić. Tutaj co jeszcze takiego ciekawego mam? Perfumy, których jeszcze nigdy nie miałam, Dolce Gabbana. One są bardzo takie wiosenne, zapach typowo kwiatowy. Także nie wiem, czy lubicie taki kwiatowy, świeży. Bardzo fajnie pachniał na ręce. Zobaczymy jak później, jak będę się cała nim psikać. Tutaj mamy perfumy dla Luki, również Dolce Gabbana. Co jeszcze fajnego? O, to jest, już też mówiłam na Instagramie, to jest moje must have i w sumie wielokrotnie tutaj Wam o tym mówiłam. Jest to woda termalna i ja uwielbiam używać jej na wakacjach. Jak jest gorąco, jak jestem taka, wiecie, na plaży spocona, przepocona, wtedy całą buzię sobie spryskuję tą wodą i jest takie naprawdę fajne odświeżenie. Czujemy taki chłód na buzi, także to jest zawsze numer jeden na nasze wakacje. Nie tylko ja lubię tego używać, ale również Luka. I gdzieś miałam tutaj jeszcze taki fajny produkt do ust. A, Luka, podasz mi z blatu? Tam stoi taki mały słoiczek. To jest super sprawa na moje bardzo spierzchnięte usta. Jest to takie masełko, również z marki Resibo. I no, wiecie, że ja mam problem z tymi ustami. Ostatnio odkryłam ten produkt i bardzo fajnie mi się sprawdził, także wzięłam sobie kolejny na zapas. Pokażę Wam konsystencję tego olejku z drobinami. Spójrzcie. Fajne jest to, że później to jest taki suchy olejek, więc nie wytłuścicie sobie nim ubrań. Jest widoczne.
Spójrzcie, jak fajne drobinki on ma. Bardzo to lubię. Ja w ogóle już widziałam pierwszy raz ten produkt u mojej mamy w łazience, jak byłam młodszą dziewczynką. A teraz już z jej polecenia używam sama. Fajnie, to się błyszczy, co?
Super, no.
Z kolorówki zamówiłam sobie dwa tusze do rzęs i pierwszy to jest L'Oreal Bambi Eye. Miałam go kiedyś, bardzo go lubię. A tutaj zamówiłam sobie tusz, którego jeszcze nie miałam, Air Volume Mascara. Także jestem bardzo ciekawa, jak on mi się sprawdzi. Ale to <laughs> jeszcze chwilę on sobie musi poczekać, ponieważ mam dopiero świeżo co rozpoczętą maskarę w szufladzie. Ja te wszystkie kosmetyki zamówiłam przez stronę internetową, natomiast sklepy stacjonarne Super-Pharmu są aktualnie otwarte, także możecie wybrać się na zakupy. Ogólnie ten folder kosmetyczny będzie ważny do 19 kwietnia, także możecie skorzystać z fajnych przecen. Pokażę Wam w sumie, bo otworzyłam sobie tą gazetkę i pokażę Wam, co ciekawego jest w niej. Spójrzcie, tutaj mamy minus 30% na całą markę Mia Cosmetics. Dalej mamy przecenione perfumy, te, które ja Wam pokazałam, Dolce Gabbana, są ze 195 zł na 140 zł przecenione, także super cena. C mamy z 299,99 na 210 prawie. W ogóle te wszystkie, zobaczcie, perfumy są w super cenach, nawet jeżeli nie są poprzeceniane. Również mamy przecenioną kolorówkę, minus 40% na Revolution, Eveline, tutaj dalej co na przykład mamy lakiery do paznokci. No i tutaj już większa kolorówka, pudry Maybelline, L'Oreal, Pupa minus 40%, to są wszystkie kosmetyki do makijażu, nie tylko pudry, także maskary, pudry, podkłady. I tutaj dalej mamy pielęgnację minus 30% na całe marki, czyli na ten olejek macie minus 30%, on jest naprawdę rewelacyjny. I tutaj jeszcze mam, gdzieś miałam drugi olejek, a do pielęgnacji twarzy, ciała i włosów i on również przepięknie pachnie, ale już jest bez drobin. Co tu jeszcze dalej mamy? Tutaj również mamy minus 30, minus 25% na Vichy, La Roche-Posay. Ten peeling enzymatyczny pokazywałam Wam wielokrotnie i on jest naprawdę rewelacyjny. Na niego również jest minus 30%. I tutaj mamy kosmetyki bio, eko, z Bielendy, z Bibio od Ewy Chodakowskiej, Resibo, czyli ta marka, z której mam tutaj tonik i ten fajny krem, chciałam powiedzieć, masełko do ust. Na tę markę jest minus 20%. Także jak sami widzieliście po tym przeglądzie, naprawdę jest sporo fajnych kosmetyków w atrakcyjnych cenach. Ja już od 7-8 lat mam kartę Lifestyle i z tą kartą jeszcze taniej możecie dorwać kosmetyki, także opłaca się ją założyć. Możecie to zrobić poprzez ściągnięcie aplikacji Super-Pharmu, także to jest naprawdę banalnie proste, szybkie. Wrzucam Wam również link do strony Super-Pharmu w opisie, także możecie teraz, chciałam powiedzieć przesunąć palcem w górę, ale to nie Instagram. Możecie teraz zejść sobie do opisu, kliknąć i tam Wam wszystko się pokaże, także mam nadzieję, że skorzystacie z takich wiosennych promocji, z wiosennych zakupów.
We gon' make it big, I Say, we gon' make it be just stay in the moment. Stay in the moment with me. Give you a moment.
Przyszliśmy na nogach na Nowy Świat, ponieważ mamy całkiem niedaleko od naszego domu i stwierdziliśmy, że zrobimy sobie spacer. Ja początkowo chciałam iść nad Wisłę, natomiast Luka wymyślił, żeby iść tutaj, bo jest więcej ludzi i faktycznie jest, przez to, że jest tak ciepło dzisiaj, to jest tak, to jest tak w miarę normalnie.
W miarę normalnie jest, nie?
Są ludzie, spacerują, jest cieplutko. Przez to, że <laughs> nie możemy dzisiaj nic zjeść, bo jesteśmy na tym detoksie sokowym, to wszystkiego nam się chce. Pączki, sushi, wszystko tak pachnie po kolei i mamy trochę z tym problem, ale jakoś damy radę. Soki wzięliśmy ze sobą, także musi nam to niestety wystarczyć. Chociaż Luka powiedział, że może podejdziemy sobie tam dalej na ostrygi.
No.
Do lobstera.
Miałabyś ochotę?
Ja coś muszę zjeść, kochanie, bo ja nie jestem na sokach.
No tam jest kilka rzeczy fajnych.
No właśnie. To tam pójdziemy na ostrygi sobie. Nie, ostryg na pewno też nie powinniśmy jeść, natomiast
Myślę, że to jest najmniej takie, wiesz, szkodliwe, inwazyjne, bo to jest przecież tylko bezkręgowiec.
inwazyjne.
Zresztą jak on?
Spróbujemy, może nic nie będzie się działo.
You a moment to give you a moment with me. Smell all the roses, smell all the roses with me.
Tam po lewej stronie jest lobster, do którego idziemy i zobaczcie, kto tam stoi. Widzicie już? Juri z Ewą. Oni pisali, czy chcemy się przejść na Nowy Świat na spacer, a my powiedzieliśmy, że nie, bo też już sobie wyszliśmy wcześniej i zobaczcie, jak się złożyło. Dzień dobry. Co to za spotkanie? Wygląda jak ustawka. Hej. Cześć.
To dla Ewy.
Przyszliście nagrać sobie dzisiaj fajny dzień, że jest ciepło, bo <laughs> my też.
Vlogerzy się spotykają.
Just give you a moment to stay in the moment with me. You woke up from a while, haven't seen your smile since December.
Co to się dzieje? Czy wyszliście za nami? Ty, Mysza, wiedziałeś o tym?
Mówię do Angeliki dzisiaj wyjdziemy sami, nie?
Powiedz, że wiedziałeś. Wiedziałeś o tym?
Nie, znaczy wiedziałem, że oni do nich idą, ale...
To skoro wy teraz przyszliście, to widzieliście nas cały czas?
Spacer niby razem, ale jednak osobno. Proszę?
Szliście za nami?
Nie, byli hulajnogami jechaliśmy. Także my wyszliśmy po was tak 30 minut.
Cześć. Nie mam dnia bez was wszystkich.
Dzisiaj bez przyjaciół miał być.
Także...
Dzisiaj miało być bez przyjaciół. Mówię do mamy, po ile ostryg jemy? Ja biorę 5. Coś ty, nie zjem tyle. Ja 4. <laughs> Ostrygi są, wiecie, jak takie gluty wodniste. Prawie nic nie czuć, że jecie. W końcu ile? 5? Dobre. No także widzicie, chciałam dzisiaj mieć dzień dla rodziny. Moja mama, Luka, Charlie, ale nie da się. Przez to, że lubimy te same miejsca, to się nie da, ale fajnie, że się tak spotkaliśmy. Ja uważam, że ty to ukartowałeś, bo to jest niemożliwe, żebyśmy się w tym samym miejscu spotkali.
Nie, przysięgam, że nie. Już ci mówię, jak to było, no bo to jest nasze miejsce, przecież wiesz, że wszyscy się tutaj spotykamy. Juri spytał nas, czy mówiłaś o tym.
Myszka, nie wal mi tak w rękę, bo ledwo trzymam aparat.
Juri, dobrze, Juri spytał nas, czy będziemy.
No.
Mówimy, że spacerujemy i chłopaki napisali do Juriego, to my wbijemy.
Mhm.
No a my się zawsze tutaj spotykamy, no ty wiedziałaś o tym przecież, że zawsze tutaj. No gdzie mamy w tych czasach być indziej?
A wieczorem mecz Polska-Anglia.
Tak, także dlatego powiedziałam, idziemy sami na spacer, bo wieczorem wszyscy i tak do nas przychodzą. Ale nie uwolnię się!
Ale super! Ale super!
Cały czas jesteśmy razem.
Kiedyś był taki mail, taki 15 osób poprosimy.
Tak. I do picia wodę. Nie, mamy wodę. Normalnie zawsze bierzemy tu grzańce, ale nie możemy na detoksie sokowym. Poza tym już chcemy, tak wiecie, wyrzucić alkohol ze swojego życia. Jakoś tak stwierdziliśmy, że chcemy jeść teraz zdrowo, pić wodę. Tak po prostu lepiej się czuć, dlatego tylko ostrygi. Mam do was pytanie. Co powiecie na to, że nie spędzę ani jednego dnia ze swoim facetem sam na sam, z rodziną? Tylko jestem już skazana.
Przez taki czas? Fajnie!
Super pomysł, naprawdę.
Przez jaki czas?
Tak? Przez taki czas?
A co ty powiesz, że ja już od 6 lat bez ciebie ani jednego dnia nie spędziłem?
No.
Trochę spędziliśmy, bo jakieś wyjazdy, wiesz.
To się nie liczy.
A to się nie liczy. To nie to samo.
Muszę stanąć w obronie Angeliki. Czyli tak jak ty się nie możesz uwolnić ode mnie, tak samo ja od nich?
No właśnie.
Dokładnie.
Sama to powiedziałaś. Daria to nasza koło. Tak.
Angelika, to dlatego jak Juri do mnie mówi, zamieszkajmy na Powiślu. To o!
<laughs>
Nie, nie ma takiej możliwości. A Juri bardzo chce, prawda?
Chcę, no.
Ale
W sumie to nie chcę, wiecie?
Ewa znająca moje historie i doświadczenie mówi stanowcze nie.
<laughs> Panowie, w sumie to...
Nie, nie.
Luka, w sumie to nie chcę. <laughs>
Juri nie chce.
Luka, ty byś chciał?
Ja nie chcę.
Co?
Żeby
Nie.
W życiu by nie chciał.
zamieszkali?
Ja bym chciał mieszkać tylko z tobą na wsi.
Pytam Lukę, co on na to, że będzie teraz mieszkał z teściową.
Super.
Ja dzisiaj oddałam swoje mieszkanie, więc nie wiem, co ty, Luka, na to, ale się wprowadzam.
Mama miała mieszkanie w tym samym apartamentowcu co my, ale ostatnio stwierdziła, że jest jej tak mało, że tylko przyjeżdża raz w tygodniu, więc będzie zmieszkała u nas.
Jeszcze o tym nie wiesz.
No to do ciebie się wprowadza mama, a do mnie Juri.
Juri
Co ja
Nie,
zadowolony.
mam mieszkać z mamą, będę w gościnny?
Juri jest jeden gościnny. I co teraz?
Co na to twój facet?
I co teraz?
Nie, ale naprawdę, co jaki czas będziesz u nas mieszkać?
Zagraj.
Co na to palu?
Co tydzień?
To zależy, jak często będziecie mnie zapraszać.
A,
Kiedy chcesz?
Kiedy
cieszysz się?
Tak, nie, ja zawsze mówię, że spoko. Ja zaproponowałem, w sensie nie sam, ale...
teściowa gotuje,
No, to prawda. Nie, super, ja jestem szczęśliwy.
pakuje zmywarkę.
Czyli wprowadzasz się do nas, ale tylko raz w tygodniu.
Żartuję,
Tylko raz w tygodniu albo i raz na 2 tygodnie.
Dobrze, to on, jej się to nie podoba chyba, wiesz.
Co?
<laughs> Widzicie, mało który zięć zgodziłby się na coś takiego. Ale twój zięć jest bardzo dobry. No wiadomo, że się nie wprowadza na stałe, tylko raz w tygodniu.
Kto wie, jak to się skończy.
<laughs> Nie wiem. Skończyło się to tak, że się wcześniej wyprowadziłam z domu, pamiętasz? My się nie nadajemy do
Tak, pamiętam, pamiętam.
to ty się wyprowadzisz z domu wtedy,
mieszkania razem, więc...
Prawda.
a mama zostaje.
Smacznego.
Dziękuję bardzo.
Pysznie wyglądają.
Wyglądają obłędnie.
Ripped your heart, got a brand new one. Since you got lost in November. See it in your eyes when we leave for the night. Way too many heartbreaks still on your mind. Let the flame burn down for a while. Let the frame blur out for a while. Stay in the moment. Stay in the moment with me. Give you a moment to
I na koniec na doprawienie mój soczek. Jest tak okropny. Prawda? Czasami są dobre takie soki zielone, a ten nie smakuje za dobrze.
Reklama.
Zdrówko.
Let the flame burn down for a while. Let the frame blur out for a while. Stay in the moment. Stay in the moment with me. Give you a moment to give you a moment of me.
Dzisiaj mamy dzień, kiedy we dwójkę nagrywamy vloga, a my z babcią jeszcze spacerek. Charlie nam zasnęła z Lalą. Pokaż mamo ją. Poczekaj. Zobaczcie, jaki słodziak sobie śpi. O.
Z lalą.
Nie działa ci hulajnoga? Rozładowana ci się trafiła?
Nie, tylko jakieś ostatnio, wiesz, jeszcze po zimie one są takie felerne.
Dobrze, miłej drogi.
Miłej.
Smell all the roses. Smell all.
Moja mama już przed chwilą pojechała i zadzwoniła do mnie, że zapomniała o zajączku dla nas i że zajączek czeka na blacie w kuchni. Także już patrzę, co tutaj mamy. Tutaj chyba coś jest dla Charlie. Tak? Tak, jakieś książeczki, ale moja mama też już kilka dni temu wysłała pocztą do nas prezent na zajączkę dla Charlie. Pokażę wam, co takiego. Taki piękny fotel z napisem Charlie, z uszkami, taki wafelkowy, bardzo przyjemny, z takiej gąbki, także już kilka razy na nim siedziała, będzie mogła sobie telewizję na nim oglądać, a tamte książeczki, co teraz dała, to taki po prostu dodatek już do tego prezentu. Pewnie będziecie pytać, skąd to jest. Ja nie mam pojęcia, więc jak chcecie, to piszcie do niej na Instagramie. Ona na pewno wam odpisze. I tutaj jest już prezent dla nas. Jakaś karteczka. W środku same pyszne słodycze. Moja mama wie, że kocham kinderki. Jajka są. No, ostatnio powiedziałam, że mi mama nie chciała jajek kupować, to teraz widzicie, zreflektowała się. I tutaj mamy, kochani, voucher dla Angeliki Zając, Łukasza Trochonowicza na masaż aromaterapeutyczny dla dwojga 90 minut. To jest po prostu najlepszy prezent dla nas. Na pewno go na dniach wykorzystamy. Musisz zobaczyć, co mama nam dała tutaj do środka.
No ja widziałem.
<gasps> Jajka z mamer.
Znaczy, o.
Mamer czy maner to się czyta?
Ja nie wiem, ale te wafelki lubię, no.
Szkoda, że jesteśmy na tym detoksie, co? A ty co tu znowu u nas robisz?
Ja zjem.
Powiedz, co jest z wami nie tak?
Odczep się od moich przyjaciół. Możesz?
<laughs> Powiedz, po co
Daj spokój.
Bo gotujemy właśnie.
przyszedłeś?
Będę robił greckie dobre coś.
No to jakby cię usprawiedliwia. Ale dopiero jutro będę mogła zjeść. To wytrzyma do jutra?
Wytrzyma nawet i kilka dni.
Spójrzcie, to jest najfajniejszy posiłek chyba z całego dzisiejszego dnia, przez to, że mamy soki. To w tym detoksie jeden posiłek jest taki naprawdę treściwy, spory. Tutaj jest kurczak z sosem chili, sałatka, do tego mam chleb tutaj obok i naprawdę wygląda to dobrze. Jest serfeta, także jest to zadowalające. Kiedyś byłam na samych sokach, a tutaj mam sałatkę. Co tak słuchać tu? Dzidziu moja. Puściłam sobie serial Co kryją jej oczy. On jest taki, że trzeba się wkręcić w niego. To jest serial na Netflixie. No jest taki spokojny i co tam?
Potrzebuję aparatu.
Już oddaję, bo chłopaki gotują.
Cięcie.
A ja wstałam, jakaś jestem niezadowolona.
Cięcie. Cięcie, córciu. Córeczko. Cięcie, powiedz mama wyłączaj.
Dajcie znać, czy oglądaliście ten serial i czy wam się podoba, bo on jest taki specyficzny. On mi się podoba, ale to jeżeli chcecie coś, nie wiem, takiego dynamicznego, to na pewno to nie będzie serial dla was. Co tam się dzieje?
Fajna sałatka.
A, słoneczko świeci. O, nie, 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 bo to chili jest.
Dobra, mała.
Muszę oddać aparat temu panu, bo niestety musimy dzisiaj nagrywać jednym, a on będzie nagrywać jednego vlog...
Dawaj te wypociny swoje. Kończ te wypociny. Kończ te wypociny swoje. Real YouTube się zaczyna.
Dwa vlogi nagrywamy jednym aparatem dzisiaj. W jednym dniu, to jest naprawdę fajne, bo na tej samej karcie, więc...
No. Nie jest w ogóle fajne.
Nie?
Nie, ja nie lubię takiego natłoku aparatów.
Mi nie szkodzi.
I z tobą, i z kimkolwiek nie lubię tego, ale dzisiaj akurat tak musimy zrobić.
Dobrze, oddaję ci póki co. Proszę.
Robi?
Nasze dziecko ma nową fazę. Jak jeździmy wokół wyspy, to zawsze macha tacie. Jak na karuzeli.
Pa, pa.
Tato, machaj!
Pa, pa.
Jeszcze raz?
Pa, pa.
Jeszcze raz, ostatni już.
Ostatnie pytanie.
Idź,
With me, just give you a moment. Stay in the moment with me.
Już tutaj jest koniec dnia. Dobranoc, śpicie już. Wiesz, w aparacie jest jakby to było mega jasno. No.
A jest ciemno.
Jest ciemniutko, tylko ta lampka jest oświetla. Ciężki dzień miała nasza Halinka.
Padła od razu.
No tak tyle na spacerku, wszystkiego, zabaw.
Ja myślałam, że będę musiała ją długo bujać.
Ja widziałem, że ona zmęczona, na 100%.
Myszka.
Dobranoc.
Kruszynka, dobra.
Żegnasz się już, czy nie?
Idę, już się wykąpałam, już mamy taką rutynę z Luką. Muszę szeptać.
Tak, może.
Już mamy taką rutynę z Luką, że Luka na przykład po kąpieli ją ubiera w piżamę, a ja w tym czasie szybko wskakuję pod prysznic, kąpię się i już taka świeża w piżamce biorę ją tutaj, usypiam, ale i tak zaraz wychodzę.
Mhm.
Tylko że taka, wiecie, nie chcę się w ubraniach brudnych kłaść. I tak sobie śpi.
Żegnamy się.
Moja myszka. Żegnamy się. Buziaki.